I oto nadchodzi moment. Drugi odcinek Minecraft Dungeon, czyli dla was maratonu, a dla mnie co chwila nagrywania kolejnego odcinka. I chciałbym was w nim powitać. O, i oto tutaj mamy skrzynkę. Skrzynia. Skrzynia lobby. Szmaragdy. Udało ci się znaleźć skrzynię z pięćdziesięcioma szmaragdami. To dobrze. Dziękuję. Y, jakiś podatek od darowizny można zapłacić? O, i mamy kowala. Losowe wyposażenie. Otrzymujesz losowe wyposażenie dostosowane do twojego poziomu. Oczywiście najlepsze. Y, handluj. Y, trzymaj, aby potwierdzić. Y, zbroja Regenata. Re, renegat. Nie, dobrze powiedziałem. Najemnicy zarobili niezłą sumkę za ochronę osad przy, przed sadnikami, bo dzięki zbroi Regenata przeżyli do wypłaty. Ale suchar jeszcze większy od moich. Szybkość ataku wręcz, o, to dobrze. Jeszcze lepiej. Wspaniale. Świetnie. Masz coś jeszcze? A, trzeba wyzbierać. Także nasz stół ofiarny i creeperowe lasy zostały zaliczone. Błotniste bagna. Ha, czyli wiedźmy, czyli podtrwajki, czyli ciągłe leczenie. To ja może zostanę przy łatwym. Nie będę się aż tak pchał. O, chyba syrobotnikowa. Dobra, ta już yy, wie, do czego mnie włożyć. No i tym, jak ostatnio były zombie, creepery i inne, to teraz będą wiedźmy.
A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp. They conjure up all manner of brews to empower the arch-evil and his ever-growing army.
To trochę to, to chyba taki trochę ja. Też w Minecrafcie warzę mikstury.
Witches will be
Ucha jeszcze. Dobra, nie będę wam mówić, może kiedy indziej wam powiem.
The swamp is home to many horrors.
Krokodyle, grzyby. Takie niebezpieczeństwa. Znajdź wywary. A sam to ich nie może zrobić. Dobra. Oczywiście mapa musi być. Łe! Maluch. Już są małe. Ha. Dobra, zbierz y, szmaragdy. Jak słodko śpi, o.
No. Dziękuję, nie zadzieraj ze mną. A co na tym moście? Dobra, nie będę iść, bo jeszcze się zgubię i to dopiero będzie. Będzie furia. O. Nie, dobra. Ja sobie ten poziom zatrzymam, yy, bo na przykład, wiadomo, będzie potrzeba coraz więcej. No to ja sobie zatrzymam i jak będzie coś fajniejszego, no to o. Łuk łowcy. Owcy łuk. Chwila. No oczywiście. Zbroja Regenata. A ten łuk? No zdecydowanie lepszy od tego. Ten ma jeden, a to? Topór rzadki, obrażenia w walce wręcz duże, a to? A tu? A to rozbij, to co to? Rozbij. A! Czyli, że jak się powtarza, no to to można. A. I co to? Nie, ja będę topornikiem. Co to? Grzmot i osłabienie. Twoje ataki ob obniżają obrażenia zadawane przez y, wszystkich pobliskich wrogów na pięć sekund. Zastanowię się, a to drugie to grzmot. Istnieje trzydzieści procent szans na przywołanie błyskawicy, która rani pobliskich wrogów. No, takie w miarę fajne rzeczy. Co to? Nieskończoność. Po oddaniu strzału istnieje szansa na natychmiastowe odzyskanie strzały. No, dosyć mała, a to? Trująca chmura, coś dla mnie. Istnieje trzydzieści procent szans na pojawienie się trującej chmury yy, zadającej obrażenia wrogom na obszarze przez trzy sekundy. Nie wiem. Yy, tędy. O, już! Wojownik. O, już, już jest pierwsza wiedźma. O, ale jest ten topór. Ma większe obrażenia. Jest okej.
Tutaj? Nie, tam trzeba iść. A w sumie to była droga na okrętkę. A ja dlaczego ja mam tak mało tych strzał? Oddaj strzały. A, a te się rozmnażają tak jakby. Zdobyto poziom. Fajnie. Yy, oddaj. O! Ja to wypiłem. Ja nie chcę. E, fajn... Fajna ta siła. Jestem silny. Ja jestem silny, nie zadzierać. O, kusza. I bum. Czy ja wspominałem, że jestem silny? A, już nie jestem silny. A, to trzeba kliknąć. To chwila. Już. A, trzeba zniżyć mikstury? A nie można ich do domu wziąć? No, creeper. Bardzo brzydkie zachowanie, bardzo. Dobra, kolejna mikstura. A, to już wszystkie. Znajdź kocioł. A ja tak się trochę bardziej pewniej poczułem, to jeszcze o sobie o powalczę. Bo zdobyłem szmaragdy dla tego kowala. Łe. Do bagna wpadłem. Niezłe bagno. Dobra. I kocioł jest, pokazuje strzałkę, że tu. Łe, Kajtuś. Co, tędy? E, co to się stało? Co to za jakiś ekran?
Taka bojowa muzyka, jeszcze ekran się zmienił. Ja się boję. Boję się. Nic w tej nie ma? To dobrze, że nie ma. Bo się boję. W ogóle gdzie ja tu musi- musiałem wleźć? Tędy się da? Da się i teraz tu przez most. Dobra, już się zrobiło. Jak na pół ludzia. O, dziękuję. I bym poprosił. Chodź, slejmiku. A tu co będzie? O, co tu dają? O. Szata przywoływacza. Zobaczę. Potem. Bo teraz jest tak niebezpiecznie. Na książkowanie tak zwane. Dobra, tu mam, tu mam. Rozbite. I teraz idę do przodu pewnie. Punkt kontrolny. No co ze mną ze siekierą? Ja też mam. No dobra, to jest topór. Nie krzyczeć tu na mnie. O, ciebie. I do wyjścia. Do wyjścia. I to co to ma znaczyć? Gdzie ja jestem? Kocioł jest tam. Ej, ja, żeby nie wykrakać, ja się chyba już nauczyłem z łuku strzelać. Cienista forma, to znaczy, że mnie nie będą atakować? Czy co? No chyba nie, bo znikło. Jak już będą jakieś artykuły na Minecraft Wiki o tym, no to będę musiał bezwłocznie sprawdzić. Co to wszystko robi, żeby być ogarniętym. O! Super szybkość.
Dobra, ta już jakieś opary strzela. Czy będzie walka ze smokiem Endu? I bum! A, ty jeszcze przeżyłeś? O, silny jestem. Dobra, dalej tu. O. Zaopatrzenie. Strzały. Y, tutaj nic nie ma. Tu łowić. Nie, nie można łowić. Chodź. No spokój. A tutaj? A, a tam no to też by się zeszło. Y, dobra, którędy teraz? Tędy. Nie garb się, bo garba będziesz miała. Garbata jedna. Ej. A tu jest skrzynka. Ta mapa to cudo. Co jest? A to znaczy, że ja tę miksturę od razu wypijam? Łe. Dobra. Jak ja wpadłem? Bo chcę wypaść. A kamery nie można odwrócić. Holender. A, dobra. To naprawdę była ogromna pułapka. Proszę o wyrozumiałość. Y, ktoś... A! No czekaj. Dobra, chyba już załatwieni z tej strony. Chodź. No dobra, wezmę. Szkoda, że tego nie da się do ekwipunku, albo ja nie wiem jak tego schować. E, dobra, przeszedłem. Co to za roślina? Żadna.
To teraz tędy. I tutaj. Dobra. I do przodu. Ej! Takie maluchy, że nie zauważyłem. No, niech pilnują swoje dzieci. Ci więksi. Bo za chwilę się denerwuję i rzucę. O, chodź. A to jeden. O, to jak tędy? Te skrzynki są jakieś dziwne. Że robią się nie wiadomo gdzie, a potem trudno je wyciągnąć. O, to będę tak z... Zniszcz kocioł. Spaczony kocioł, o nie, oni jeszcze na kurczakach jeżdżą. To jest spaczeństwo kociołowe. Jestem w ogniu. E! A tu są jeszcze życie ograniczone? Nie no, nieźle. Także ręka na H. Aha, to niezły spaczony kocioł. Chodź. Dziękuję. Mam punkt zaklęć, jest dobrze. Y, którędy teraz? Tędy. Odniosłem znowu zwycięstwo, jej!
Be a long time before the witches recover from this blow.
Te kryształy są fajne.
Well done.
No, te kryształy na wzór wieńca. I w drodze do obozu. Mhm, nie wszystko trafiło. I co tym razem? O, anatomia creepera. Żniwiarz. Wysysza duszę z ciał zmarłych, a następnie przekształca je w skomasowany czar o wielkiej mocy. Wow. A ile tu? sto osiemnaście życia. Skąd? Nie będę pytać. Aha, tu centrum treningowe. Poziom chyba się nie nabija.
A co nam tu daje kowal? Losowe wyposażenie, a daj. Wilcza zbroja. Wielu wojowników zakłada głowy wilków, aby zasiać strach w sercach swoich wrogów. Nie mam sojuszników. Także jak to się przedstawia wszystko? O, takie dwie same? Nie, nie do końca. Yy, szata przywoływa... A, to mi daje plus osiemnaście chyba. Trochę nie rozumiem. Niby pięć obrony, ale jest pospolita, a tu trzy jest rzadka. No to to rozbiję. Rozbij. Dobra. A to? Y, sztylety, obrażenia w walce. Y, mam więcej. To też rozbiję. Y, żniwiarz to... A, artefakt. To sobie wezmę. Wilcza zbroja. Zdrowie plus jeden to rozbijam. Kusza rozrzutowa. Zamieniam. Obrażenia w walce dystansowej. dwanaście razy trzy. Dobra, nie będę się zastanawiać, jak to się przelicza. Łuk łowcy. To zostawię. A to trująca gliewa. Dla mnie to będzie dzida. Spawnuje trujące chmury. Yy, to, to zostawię na przemyślenie. Ale to jest słabsze, to rozbiję. Zwykły łuk rozbijam. Yy, muchomor sromotnikowy zostawię. A to kolejna dzida. Co dalej? Miecz. Ale obrażenie ma dosyć małe, no to rozbij. O! Się odzys... Już uwielbiam tą grę. Bo w każdej no to zawsze się te zaklęcie traciło. Już ta gra jest fajna.
Poziom piąty. Ja sobie ulepszę. Można coś jeszcze kupić? Można! Robię unboxing. O, i już nie ma. I co ciekawego nowego? Szata przywoływacza, którą już mamy. Trochę inne zaklęcie, ale synergia zdrowia i ciernia. A to? Bada ścieżka ognia siedemnaście. Y, to to rozbiję, bo ta ma więcej zdrowia, no to w razie czego? Y, to było? Tego nie było. Łuk sztuczek, y, obrażenia w walce, trafia wiele celów. A to przypomnę, że dwanaście to od pięciu do dziesięciu trafia wiele pocisków, także to do rozbity. Do rozbicia. To co to? Yy, nienazwane ostrze. <laughs> Gratuluję nazewnictwa. Yy, niezawodny zestaw, osławienie. trzynaście. No dobrze, to ma pięć. No to zostawię. A to co to się zrobiło? Żniwiarz dwa, żniwiarz cztery. To to rozbiję. I chwila, to co to było? Obrażenia artefaktu. A, obrażenia, no dobrze. Szata. siedemdziesiąt dwa już chyba nic nie zrobię takiego lepszego. Ale naprawdę mi się podoba ten system, że jak rozbijamy, no to się odnawia. No i widać, że brakuje szmaragdów. dwadzieścia sześć minut na podglądzie. Czyli żegnam się z wami w tej lśniącej zbroi. Da się przybliżenie? Nie da. No to żegnam się z wami w tej lśniącej zbroi. A na następny raz no zobaczę, jaka będzie misja. Ale także teraz już się z wami żegnam i do następnego odcinka. Pa!